Erkę ma Varus. Erkę dasz dzisiaj? Erkniesz to? Bracie. Are you serious, k***a? No zagrajżeż to. Holy shit. Wolę nie smajtować. <gasps> Kur... O Jezu. Co ty nie mówisz, że będziesz w turnieju brał udział? Ano będę brał, będę brał. Jest turniejek, że są kapitanowie, cztery drużyny, po sześć osób i będziemy się bawić w League of Legends. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. To jaki fajny recall tu jest. Wow. Fiu, fiu, fiu. No ja o tym turnieju to już chyba od listopada wiem ogólnie, bo go tam robią chłopacy, co ich znam. I tam, bo pierwszy plan był w ogóle, żeby to wcześniej było robione, ale nie wyszło. Online będą cztery kolejki, w któryś dzień wieczorem. Coś będziemy się bawić, a później... Czekaj, bo nie wiem, czy to jest ogłoszone w sumie. Ale nie, było ogłoszone, dobra. No i będziemy później na lanie grali też. Tak to ma wyglądać. No zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy. No coś nowego, bardziej forfanowego, nie jakieś takie turbo tryhardowe, esportowe, tylko na zabawę, na fun. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja zawsze mówię, że w LoLu się mało dzieje rzeczy, więc jeśli takie rzeczy się dzieją, to, to chętnie wezmę udział po prostu, nie? Będę w dżungli. Ale to, tam będą jakieś w ogóle for fun tryby, wiesz? Tam nawet nie wiem, czy będą jakieś takie stricte pięć na pięć gry. Nawet nie wiem, czy jest taki plan. Tylko bardziej będą jakieś takie challenge'owe takie rzeczy, że tak powiem. Chyba. Tak mi to przynajmniej zajawiali, że tak to ma być. Że się mamy raczej bawić wyśmienicie, niż się jakoś tam, wiesz, bardzo pocić i tak dalej. Ale jak to wyjdzie, zobaczymy. Kurde, nie zdążyłem. A chciałem tak sportowo zagrać. O, lipka. Kurde, mnie tam nie ma. No trochę szybciej Nidalka wyczyściła dżunglę niż ja, niestety. Sorry, I am late. A bit. No Dajwik tu nie wchodzi w grę chyba za bardzo, nie? Oj. Oj, mogło to polecieć lepiej. No i to muszę odpuścić. Kurde, mogę mieć od razu w to. <laughs> Fory dla Nidale. Nie no, Nidankę trzeba respektować w early game, niestety. Nic na nią nie poradzę. Trzeba jej oddać early. Ale później jeden dobry chwyt, za uszy Nidalkę, wyszarpiemy ją, będzie ok. Przeżyła Kejluwa, brawo. Może mi się uda? O kurde. Rakan mnie domyka. O kurde. Dobrze, ten dzida nie weszło. Szkoda, że support jest lotny, a mój wali konia na bocie. Ale może zabiją. A, dobra, dobra, dobra. To niech tam se walą. W takim razie, jak zabijają, to jest z tym okej. Czy ja na pewno najlepiej robię tego Zaka jak można? Sunfire Cape pierwszy this the way. O, niektórzy grają Jaksze, niektórzy grają tego, Sunfire'a, okej. No, Demonik na trójce ewentualnie. Ja sprawdzam lolalytics kropka com. A i można by zrobić jakiś ten, kurde, nie wiem, wykrzyknik strona, czy coś takiego. Erkę ma Varus. Erkę dasz dzisiaj?
Erkniesz to? Bracie. Are you serious, kurwa? No zagrajżeż to. Holy shit. Na co czekasz? Na to, żeby Ezreala zultować, który ma cleansa? No szkoda. To był killek. sto procent. Jakiegoś plate'a byśmy też wpchnęli potem jeszcze. Może coś skoczymy. Ej, czy było widać to, że on mi dał W, czy mi się udawało? O kurde. Pankę możesz zjeść. Please. Well, well, well. Ja, to nikogo nie zabijemy. O, yeah. G G. Oh, well, that fucking sucks. Ani jednej osoby. Oddać do. Że miałem już całego protobelta. Ignite. Weird Ignite. Jak na chorobowym było? O kurde, no wyśmienicie. Trzeba było grać ten ciężki komputer. Trzeba było pracować. Wyśmienicie było. To jest życie, kurde. Why would you do that? Dobra, nieważne. Okej, okay. Ulti. Mm, no trochę nas dymają, kurde, jak chcą. Kiedyś miałem challengera, teraz nie mam. Zobaczymy, może w tym, może na początku sezonu. Może się coś przywali. Może będzie, znowu. Chyba wolę wersję wziąć na razie. Brzydki skin do Zaka? Nie no, zajebiście wygląda. Mi się bardzo podoba. Czy jest to do zrobienia, żeby takiego, kurde, tam kęcza porobić? Aha. Damage'u nie odnaleziono. A może? Kurde, tam był wart. Czy pułapka była? Może być, w sumie. Dwa za jednego, nice. Koczka się gdzieś wywaliła na bocie. Solówkę zrobiła sobie. Abyssal Maska? O, no, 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 koniecznie trzeba by zrobić. Nie wiem, czy demonika robić. Chyba demonika olejemy i zrobimy Abyssal Maskę na trzecim. No. No, brzmi jak dobry plan, podoba mi się. Też nie wiem, czy mi się Varus pod połka podoba w takiej gierce, szczerze powiedziawszy. Wolę chyba mieć D P S-owego Varusa tutaj. No okej. I ma okej, też jest tankowaty, niepokujący. No dobra.
No dla beki zeskoczyłem spokojnie. O ku... Nice. Okej, maybe I live. Chyba żyję, no dobra, nice, dzięki za obronę, chłopacy, super jesteście. Ja nie mam smite'a, ona ma. Nie, nie przeskoczył, no. Zabijemy ją. Dzida. Dobra, brawo dla Waruska. Nie dam rady kogoś zmęczyć? Smok czterdzieści, okej. Okay. Ale klep go. Nice. No dobra, klepie Kejluwa, najważniejsze, smoczek jest nasz, świetnie, nice, wyśmienicie. Spokojnie. Zresztą ja wczoraj dopiero rankedy zaczynam grać, także wiesz, na razie takie wdrażanie się znowu, można powiedzieć. O kurde. Uhuhu. Please. No kur... Ale autoataczkę tam też można dać, jak coś. No pierdykam. Dostanę asystę chociaż? Bo bez asysty. Mm. No trochę kupiła czasu. Choć nie wiem, czy tak wiele to dało. O kurde. Leczymy, leczymy jak najwięcej. Nie? Myślę, że tak. Sorry. Varus. O, Varus nie ma H P. Dlatego się nie chcę bić. Dobra, B. Spoko, kumam. Back, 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 back. No, miał H P w sumie. Nie wiem, wydaje mi się, że mogliśmy się bić. Varus miał ulti już. I go. Kurde, jak zasłonił Rakan perfekcyjnie, skurczybyk, ale okej. No ciężko to wygląda. Musimy mieć taką walkę, w której Varus chyba zaczyna z ulti, wydaje mi się. Bo inaczej trochę nie wiem, jak to zacząć. Mi jest trochę ciężko engage'ować w każdego czempiona od nich. Każdy ma odskoki. Ezik odskoczy, Rakan odskoczy, Dalka odskoczy, Ahri odskoczy, nie? Bardzo odważny. No, tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na końcu był. No Nidalka, Q plus Smite, niestety. Nie da rady tego grać. Okej. O, no okej. Okej, do mnie? Okej. Zajebiście. O, nie wiem, czy to nie był inhibit. A nie, smok jest, dobra. Git, to smoka. Kayle, daj damage'u. Daj miodu. Dawaj, dawaj, kurde, klep mi to.
O kurde. Ale dzikus. Zeżarł ją. Just back off, just back off. Czemu tego smoka biliśmy tak sko długo? No ja cały czas liczę na to, że ta Kayle będzie dawała damage, ale ona tak... Chyba przeceniam jej możliwości. Kayle jest po prostu słabym czempionem? No nie. Może na szesnastym będzie strzelać. Chyba go sklepiemy, co chłopacy? Varus! Okej, ciekawe, cygranko. Nie mam do czego. Kurwa, jeszcze go... Niech Kayle weźmie inhibitor chociaż... No dobra, ten inhibitor nam trochę ułatwia granie mapą. Ale wydaje mi się, że jakby była Kayle w tej walce, to byśmy to wygrali, nie? Ej, gdzie było moje E? To już nie było tutaj. Co jest z tą gierką? Jak tam Kayle'owa? Wypierdolka oczywiście. Dobra, to to jeszcze chwilę jest. Jakby Renekton kogoś wyciągnął na hita. Na przykład takiego Rakana właśnie. Ej, Ahri jest na tym. Dajerkę, kurde, co za C C chain. Dobra, nice. Właśnie tego potrzebowałem, żeby Renekton zaczął. Aż, please. Wolę nie smajtować. <gasps> Kur... Jezu. Zapomniałem ulti Jeza. Nie chciałem smajtować, bo smok jest do wzięcia jeszcze, nie? Nie. Okej, na U. Tak, damage. O, Renekton z Ignite'em. Nie wiem, ewentualnie mogę skoczyć i się poświęcić w sumie. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Ups. Hmm. Okej. O, ja chyba przesadziłem. Deczko. Flash był niepotrzebny. Kurde, ten bardzo nie ma damage, bo nie ma many. Please. Bo miał bloby gdzieś obok siebie bardziej. To by było deczko lepiej, co? Okej, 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 okej. Dobra, jadą, jadą, świry. O kurde, ale przestrzeliłem. Złapię go? Złapał. Dobra. Nice. Go mid. Finito.
Dobra, nice. Koniec, kurde. No mówiłem, że wyskalujemy, no. Adaptive Helmet, to też był spoko, ale w sumie fon jest takim adaptywem, można powiedzieć. Na swój sposób. Jeszcze za killa. Gites. Ostatnio, jak tak gram te rankedy, to dużo gier przychodzi do tej trzydziestej plus minuty, mam wrażenie. siedem zero K D A. Fiu, fiu, fiu.